Cześć, ja jestem Marcel i witam was w mojej recenzji pierwszego odcinka serialu The Last of Us, na który bardzo mocno czekałem i który mnie absolutnie nie zawiódł. Bez zbędnego gadania zobaczcie sobie może, jakie były moje wrażenia zaraz po samym seansie o godzinie 4:20 dzisiaj rano. Proszę państwa, jest koniec odcinka. Leci mi Depeche Mode w słuchawkach. Wam nie mogę go puścić, bo by mnie YouTube <laughs> zamknął. W każdym razie, proszę państwa, jakie zajebiste. Wszystkie skróty, które zrobili, albo wszystkie rozwinięcia, które zrobili, były trafione. Motyw Billa, który już teraz się zaczyna, to, że ma jakiś kod z Joelem, to, że oni tam razem coś szmuglują. No rewelacja, słuchajcie. Jestem bardzo zadowolony. Widać, że Joel jakąś przysługę wyświadczył Billowi. W grze tak było. Być może się dowiemy, co to była za przysługa, ale teraz wiemy konkretnie, że oni razem szmuglowali. I Joel się zatrzyma, żeby mu pomóc, bo puszcza tą muzykę, tak? Zgodnie z ich kodem te lata 80. to są kłopoty. No i ciekawe, jakie kłopoty? Może z Frankiem, tak? Może Frank jest zarażony. Nie wiadomo, ale jestem zaraz po obejrzeniu, jestem naprawdę szczęśliwy. Premiera Rodu Smoka była solidna, ale to, co ten serial dał radę zrobić w jednym odcinku, wszystkie zmiany były bardzo trafione. To, jak pierwszy raz zobaczyliśmy osobę zarażoną w postaci tej babci, też było znacznie mocniejsze niż w grze, jak tam Joel zastrzelił jakiegoś sąsiada. Tak, The Last of Us było bardzo filmowe jak na grę komputerową te 10 lat temu, ale teraz te niektóre rzeczy wymagały aktualizacji i to im wyszło po prostu <laughs> idealnie, no. Jeszcze utwór Depeche Mode na sam koniec. W kontraście tego, że Joel na pewno teraz będzie Ellie postrzegał trochę jak tą Sarę swoją, z tą córkę, to jak dostał PTSD, kiedy ten żołnierz na końcu do nich celował. A w omówieniu sobie więcej o tym pogadamy. Marcel z końca oglądania tylko wam mówi, że ja pierdolę. Kto by się spodziewał, że to będzie takie dobre. No więc, moi drodzy, zaczynamy właściwą recenzję. Moim zdaniem ten pierwszy odcinek, niewiele rzeczy mogło być w nim zrobionych lepiej. Ludzie, jak są takie adaptacje, zwłaszcza po tym, co ostatnio Netflix nawyprawiał, bardzo przywiązują dużą wagę, aby była wierność oryginałowi. Niektórzy ludzie mają chyba największy cel w swoim życiu, żeby bronić wierności oryginału w przypadku różnych adaptacji, chyba nie do końca rozumiejąc też, co słowo adaptacja znaczy. Słuchajcie, cholera jasna, to jest naprawdę jedna z najlepszych adaptacji, jaką w życiu widziałem, bo ten pierwszy odcinek nie tylko doskonale przedstawia to, co gra przedstawiała w trakcie tych wydarzeń, które mieliśmy okazję zobaczyć, ponieważ to się wszystko tam mniej więcej pokrywa. To samo, co się działo w pierwszym odcinku, działo się na początku gry, tylko że właśnie serial to rozwija, serial to rozbudowuje i wszystkie zmiany, które serial zrobił, wywołały u mnie nie reakcję cholera, no zmieniają, po cholerę to robią, tak? Moja reakcja zazwyczaj była taka, że wow, fajnie, że wpadli na to, aby rozwinąć ten wątek w taki sposób, albo fajnie, że pokazali nam więcej tego, więcej tamtego. Dzisiaj o 22 zapraszam was na live'a, na którym sobie bardzo dokładnie pogadamy razem o wszystkich zmianach. Natomiast teraz chciałbym tak pokrótce wspomnieć o tych moim zdaniem najważniejszych. Przede wszystkim dzień wybuchu pandemii.
Słuchajcie, zanim się jeszcze ta akcja zaczęła, mieliśmy ten program, powiedzmy, popularno-naukowy w telewizji, który miał na celu być może pokazanie nam, że to, co się dzieje w tej grze, to nie jest jakieś absolutne science fiction. Wystarczyłaby tylko odpowiednia mutacja tego cordycepsu i coś podobnego mogłoby się nawet i wydarzyć w naszym świecie. Jedna rzecz, która tam w tej pierwszej scenie mnie tak trochę skonsternowała, to dlaczego ten host tego programu wyglądał na takiego zmartwionego. Być może to dlatego też cofnęli tak daleko w czasie ten program do lat 60. czy 70. Może wtedy ludzie po prostu traktowali poważnie takie rzeczy, no bo teraz, tak jak film Don't Look Up z Leonardo DiCaprio nam pokazał, teraz pewnie gdyby jakiś naukowiec takie coś mówił, to zostałoby wyśmiane albo zostałoby to obrócone w żart. Tam było to potraktowane poważnie. No i to takie fajne wprowadzenie do tej historii, tak? Fajnie, że to dodali, no daje to trochę szerszego kontekstu temu wszystkiemu, bo gra nam tak za bardzo nie mówi otwarcie, że to jest faktycznie taki grzyb, który istnieje i gdyby on mógł wejść do naszych mózgów, to też by mogło się wydarzyć coś tragicznego na całym świecie, gdyby to tak faktycznie mogło zadziałać. Natomiast sam dzień wybuchu tej pandemii, słuchajcie, rozwinięcie tego, skąd Sara miała pieniądze na ten zegarek, który dała Joelowi również w grze, pokazanie szersze tych sąsiadów. W grze to było tylko jedno imię i trup jakiś leżący na ziemi, którego tam Joel musiał zastrzelić. Tutaj było to rozwinięte bardziej, zaczęło się zresztą od babci z Alzheimerem, co było jeszcze bardziej przerażające. Oni to tak mocno zrobili z tą Sarą, że wydźwięk tego jest znacznie mocniejszy niż był w grze, tak? Ja na moim kanale zresztą znajdziecie Let's Play The Last of Us Part 1, czyli z remake'u pierwszej części, na podstawie której jest ten serial. Zrobiłem to specjalnie po to, aby zarówno samemu sobie odświeżyć, ale też żebyście wy mogli sobie to obejrzeć i porównać, jak wygląda serial i jak wygląda gra, więc jak sobie zobaczycie ten let's play, albo pamiętacie grę, bo graliście sami, większość z was, myślę, mogła w tą grę grać, biorąc pod uwagę, jak jest cholernie popularna, no to tutaj ten sam początek jest znacznie bardziej trzymający w napięciu. Są te latające samoloty, są wybuchy, jest to po prostu więcej ludzi niż było tam w grze postaci pobocznych. Tam jakby zazwyczaj tego typu adaptacje upraszczają. Tutaj mamy sytuację, w której nie dość, że rozwija, rozbudowuje, te sceny są bardziej epickie, to jeszcze nadaje dodatkowej głębi temu wszystkiemu, tak? I tutaj zaraz porozmawiamy jeszcze o głębi. Słuchajcie, mamy ten przeskok czasowy po tym, jak już się wydarzyła scena z Sarą. Może pogadajmy jeszcze o tej scenie z Sarą, słuchajcie, ponieważ ta scena jest straszna. W grze była straszna, tutaj też jest straszna. Czy ta scena wypada lepiej tutaj, czy wypada lepiej w grze? Moim zdaniem tutaj niestety aktor, którego widać twarz, nie tylko motion capture, tutaj ma absolutną przewagę i Troy Baker zagrał to bardzo dobrze, ale tutaj Pedro Pascal, słuchajcie, no czuć te emocje tam, bardzo było czuć te emocje i bardzo mi się podobało, jak z tego wybrnęli, oddali honor tej scenie, która była bardzo wstrząsająca na początku The Last of Us. Jedyna rzecz, która tak troszeczkę mnie wybiła z rytmu, to liczyłem, że w momencie, w którym Sara zginie, będzie nagle wejście muzyki oraz komunikaty, powiedzmy, z radia czy z newsów, mówiąc o tym, co się tam dalej działo przez ten czas. Postanowili z tego zrezygnować.
Co nie jest jakimś tam chyba dużym problemem. Dla mnie po prostu było szkoda, że nie mogłem jeszcze więcej tej genialnej muzyki posłuchać, którą Gustavo Santaolalla zrobił dla The Last of Us i też robi tutaj dla serialu muzykę. Mam nadzieję, że nie przekręciłem jego nazwiska, jeśli tak, to mi wybaczcie. W każdym razie rewelacja, słuchajcie, ta dziewczynka, która się do tego miasta zbliżyła. Oglądałem to w ogóle za pierwszym razem, troszeczkę mnie to wybiło z rytmu, bo ja sobie pomyślałem, zaraz to jest Ellie, to już jest ten przeskok czasowy, a Ellie jest tutaj młodsza. Nie no, to była dziewczynka, która była zarażona i to zwłoki tej dziewczynki zostały przez Joela wrzucone na ognisko chwilę później, no bo ponieważ ona była zarażona, ten czujnik pokazywał, że była zarażona. Mam nadzieję, że nie byłem jedyną osobą, <laughs> która miała problem z ogarnięciem tego. No ale tam pokazali, to jest ta sama dziewczynka w tej samej koszuli. Tess powiedziała, że nie da rady tego zrobić, więc było widać na nim, że miał smutek, bo mu się to kojarzyło po prostu z jego córką, z którą zresztą nie wiemy, co zrobił po jej śmierci. Może się jeszcze zdążymy dowiedzieć, biorąc pod uwagę, jak bardzo serial wszystko rozbudowuje. I jedną z takich rozbudowanych rzeczy jest zresztą Tess sama w sobie, która ma więcej charakteru, która w tym serialu okazuje się, że miała związek z Joelem. W grze to nie było tak jasno określone. Tam oni niby tam się trzymali razem, ale nie było wiadomo, czy ich łączy coś romantycznego. Tutaj wychodzi, że chyba tak, że chyba są zbliżeni ze sobą. Tym bardziej, słuchajcie, tutaj stawki się zwiększają pewnych wydarzeń, które się wydarzą w przyszłości. I tutaj ten serial tak właśnie zwiększa te stawki wszystkie. Mamy za pomocą Tess pokazanego tego Roberta, tą wojnę świetlików z Fedrą. Widać skalę tego wszystkiego. Tutaj no po prostu wszystko jest większe. W grze miałeś dwie postacie, które mówiły, że jest wojna. Tutaj nam pokazują to strzelanie, te wybuchy, więc no kurde, oni wiedzą, w którym momencie pójść ze skalą do góry, a w którym miejscu pójść ze skalą w dół. Tutaj to rozbudowanie wątku Tess bardzo mi się podobało. Fajnie też, że nie spędzili dużo czasu na ten motyw, że do jakichś doków Joel idzie z Tess polować na tego Roberta. Po prostu Robert już był martwy <laughs> i tyle. Tutaj jakby wiadomo, że gra musi mieć jakieś tam fragmenty, w których faktycznie można grać i fajnie, że ten serial się pozbywa zbędnych miejsc. Zagłębienie się w naturę relacji Ellie i Marlene. Słuchajcie, w grze też nie weszli zbyt głęboko w ten temat, na czym polegała ich relacja, czy Ellie nie czuła się wykorzystywana przez nią. Tutaj widzimy, że Ellie została przez świetlików przechwycona i że, no cóż, może nie była zbyt zadowolona z tego, że była uwiązana jak zwierzę, ale jednak miała jakąś tą nić porozumienia z Marlene i tutaj widać, że Ellie jej zaufała, widać, że Ellie jest osobą też bardzo wyszczekaną. A zaraz przejdziemy do tego, jak oceniam aktorsko występ aktorów, ale możecie się domyśleć, że pozytywnie. Więc tutaj też świetliki, to ich funkcjonowanie jest troszeczkę rozwinięte i strasznie mi się to podoba. Mamy tam na przykład te kobiety, które tam rządzą świetlikami, ich jakby naradę, Marlene tłumaczącą im, że macie wykonywać rozkazy, nie dyskutować, my wiemy, o co tam tak naprawdę chodzi z tą Ellie. W pierwszym odcinku to jeszcze nie padło, więc może nie będę mówił, o co konkretnie chodzi. Na pewno się dowiecie w odcinku drugim. Kolejna rzecz, która się zmieniła i która również zmienia tutaj stawki tego wszystkiego i to w dobrą stronę moim zdaniem. Joel chce opuścić Boston, aby ratować Tomiego i on szuka jakby w Bostonie tego akumulatora do samochodu, a nie u Billa w mieście. To też jest sporą różnicą względem gry i też jest to różnica jak najbardziej na plus, bo w grze to było takie niejasne, że Tommy gdzieś tam jest ze świetlikami, Joel ma go w dupie, tutaj się okazuje, że oni są cały czas w kontakcie ze sobą i nagle kontakt się z Tommym urywa i cholernie mi się to podoba, że właściwie pierwsze zadanie Joela to jest uratowanie Tomiego. Ellie pewnie będzie gdzieś tam przy okazji i to jakby mi się podoba, no bo już z trailerów na pewno wiecie, że Joel będzie miał misję przetransportowania Ellie gdzieś samemu. To nie będzie tak, że oni tam dostarczą do świetlików i wszystko pójdzie dobrze, no bo no nie zawsze wszystko <laughs> może pójść dobrze. Kolejna rzecz, której się nie spodziewałem w odcinku pierwszym, to wspomnienie o Billu i Franku, czyli wychodzi na to, że Joel nie pojedzie do Billa, bo potrzebuje akumulatora do samochodu, on pojedzie do Billa, żeby mu pomóc. I też w końcu dowiemy się być może, jaka była konkretnie natura współpracy Joela i Billa, ponieważ w grze wiemy tylko, że Bill wisi mu jakąś przysługę. Teraz dowiemy się może, co to była za przysługa, jak konkretnie pomagał ze szmuglowaniem Bill Joelowi. Wiemy na pewno, że Joel handluje narkotykami. W grze tego nie mieliśmy okazji zobaczyć, może gra nie miała odwagi też tego zrobić. Może Bill mu dostarczył narkotyki, ale wspomnienie o Franku to w ogóle jest kosmos, ponieważ Frank jest chłopakiem Billa, jego partnerem, no ale nie ukrywajmy, tam nawet w grze sugerowali, że była jakaś relacja romantyczna między nimi. Nie było to rozbudowane, fajnie, że teraz będziemy mogli tutaj więcej tego zobaczyć. Z trailera też wiadomo, że Franka zobaczymy. W grze nie za bardzo mieliśmy możliwość Franka zobaczyć, ale tutaj też może za bardzo nie będę zdradzał. Tutaj również to będzie rozbudowane i nie mogę się doczekać, jak to zrobią, ponieważ wątek Billa i Franka jest jednym z lepszych motywów w ogóle w The Last of Us pierwszym, tak jest moje zdanie. Ten fragment w mieście Billa, rewelacja i w grze co prawda został trochę przytłumiony przez zbyt długie moim zdaniem tam sekwencje niektóre, natomiast tutaj, słuchajcie, oczekuję, że dostaniemy w drugim odcinku rewelacyjną historię i na pewno drugi odcinek będzie zmierzał do Billa, ponieważ no nie bez powodu zakończyli odcinek, puszczając kolejny utwór z lat 80., czyli Depeche Mode, Never Let Me Down Again. Utwór, który też nastawia ton na całą historię. To, jak Joel dostał PTSD na koniec, kiedy celował do niego tamten żołnierz i nawet tutaj zrobili tak, że ten żołnierz jest kolegą Joela, z którym Joel się zna, któremu sprzedawał narkotyki. Nawet tutaj nie musieli tego zrobić, ale to dodaje kolejnej głębi. Joel dostał PTSD po tym, co się stało z Sarą, zabił tego żołnierza gołymi rękoma. I potem włącza się utwór Never Let Me Down Again, Depeche Mode, który jest oczywistym jakby <laughs> pokazaniem nam, jaka jest stawka w tej historii. Że tutaj Joel, mając tą Ellie, którą teraz chciał uratować, mógł jej dać zginąć. No czemu nie? Przecież jakby on by Joelowi i Tess nic takiego by się może nie stało, ale Joel Będąc w sytuacji podobnej, że ktoś celuje do niego, tam miał w rękach Sarę, tutaj za nią jest ta mała Ellie. Jeszcze tego samego dnia, zdaje się, rzucił zwłoki jakiejś małej dziewczynki na ognisko. Odpaliło mu się absolutne PTSD i ten utwór z końca Depeche Mode mamy w ogóle, to jest chyba mój ulubiony utwór Depeche Mode, więc byłem cały w skowronkach, jak on leciał i wydaje mi się, że to mamy jasno interpretować, że dla Joela Ellie będzie swego rodzaju drugą szansą i będzie robić co w jego mocy, aby przynajmniej jej nie zawieść. Nawet jeśli na początku będzie sprawiał wrażenie, jakby był do niej zdystansowany, no to po tym, co przeżył w dzień wybuchu tej pandemii, po tym jak jego córka została zabita, ta historia zostaje jeszcze bardziej polepszona właśnie na takie sprytne sposoby. W ogóle tam nie było motywu, że Joel dostał jakieś PTSD, bo ktoś celuje do dziecka przy nim znowu. Tamta scena w ogóle nie była w ten sposób interpretowana, w ogóle to była raczej scena, w której Ellie pokazała, że ma pazur i że jest zarażona. Tam był to clue tej sceny, a tutaj jeszcze wpadli na ten genialny pomysł, żeby lęk pourazowy się Joelowi odpalił i super, i rewelacja. <laughs> Jakby zakończenie tego odcinka bardzo mocne i tak też symbolicznie w kontekście tego, co się będzie działo, też jest to coś pięknego, pięknie wymyślone, pięknie napisane, tak trzymać. Także słuchajcie, o zmianach możemy sobie dokładnie jeszcze pogadać na live, tam sobie możemy przejść przez cały odcinek po kolei, więc o 22 zapraszam. Natomiast słuchajcie, gra aktorska petarda. Wszyscy aktorzy, również aktor od Tomiego, petarda. Aktorka od TS petarda. Bella Ramsay z Gry o Tron, zajebista. Pedro Pascal też z Gry o Tron w sumie, też zajebisty. Ludzie tam hejtowali na tą Bellę Ramsay, że jest brzydka, że wygląda jak jakaś pokraka. Cholera, puknijcie się w łeb. Nie wiem, no teraz nie jestem w stanie sobie wyobrazić innej aktorki w tym miejscu. Tak mnie przekonała do siebie w roli Ellie. Jest wyszczekana, a to jeszcze pomaga fakt, że te dialogi sprawiają wrażenie, jakby były napisane faktycznie dla Joela i Ellie, no bo to ten sam scenarzysta Neil Druckmann pracował, więc jak się zaczęło i Joel miał swoje kwestie, które nigdy w grze nie padły, to to brzmiało jak coś, co Joel by powiedział, nie? I to samo tyczy się wulgarnej Ellie. Słuchajcie, o muzyce już trochę wspomniałem, no Wake Me Up Before You Go Go, Depeche Mode, rewelacja, ja już nie mówię o oryginalnej muzyce, ale też dobór tych utworów, coś pięknego i tylko lepsze rzeczy nas czekają, no ja cały czas jestem pod wrażeniem wyboru Depeche Mode, ponieważ Never Let Me Down Again jest utworem, który tak bardzo nie pasuje, a jednak tak bardzo pasuje do tych realiów, na zasadzie kontrastu, także bardzo jestem zadowolony. Dzisiaj tego utworu wysłuchałem już chyba z 200 razy. To jest zdecydowanie chyba mój ulubiony utwór Depeche Mode. Zachęcam was, jeśli nie znacie muzyki Depeche Mode, żeby odkryć jej więcej, bo to nie jest tylko ten utwór, na przykład Everything Counts, It's No Good, oczywiście Enjoy the Silence, każdy z was powinien znać, Strange Love, Personal Jesus, to jest, oni mają mnóstwo tych utworów, które są po prostu dobre. Polecam, jeśli dzięki temu serialowi ludzie odkryją na nowo Depeche Mode, to bardzo dobrze, ale użycie tego utworu tam po prostu Idealny wybór. No i słuchajcie, a jeśli chodzi o same przedstawienie świata w kadrze, scenografia, śledziłem na Reddicie zdjęcia z planu, które tam ludzie udało się zrobić. Czyli normalnie środek miasta tam przerabiali na te zniszczone jakby realia. Widziałem zdjęcia aktorów z ukrytych kamer, żeby zobaczyć, jak ta Ellie wygląda, jak Joel wygląda. No i to, co widziałem, nastawiło mnie bardzo optymistycznie i teraz nie jestem zdziwiony po prostu, że to wygląda tak cholernie dobrze. To jest absolutna petarda. Nie ma po prostu żadnych rzeczy, do których można się pod tym względem przyczepić. Ten świat jest przekonujący i oni mogliby to zrobić ze znacznie mniejszym budżetem albo pompą niż to zrobili, a jednak starają się więcej niż trzeba i takie rzeczy trzeba wynagradzać, bo zbyt wiele serialów, filmów teraz idzie po najmniejszej linii oporu, byle tylko ludzie poszli i za bardzo nie wyzywali. Także słuchajcie, ja ten pierwszy odcinek oceniam 10 na 10, jakby jak go skończyłem oglądać, to byłem uśmiechnięty. Mimo że ten odcinek był wiele razy, no cóż, straszny, tam się działy okropne rzeczy, to mimo tego wiele razy się uśmiechałem, ponieważ poczułem, że to już jest ten moment, dzisiaj jest ten dzień, kiedy pierwszy raz jakaś adaptacja gry jest w końcu dobra. The Last of Us to nawet ciężko mi powiedzieć, że to jest gra, to jest po prostu dobra historia i tak powinniśmy to postrzegać i fajnie, że w końcu jakaś dobra historia z gry została zadaptowana dobrze, przynajmniej w tym pierwszym odcinku, ale jako że niektórzy recenzenci, niestety nie ja, dostali dostęp do całego serialu, wiemy już, że poziom jest trzymany taki sam przez cały ten pierwszy sezon. Oczywiście nic nie zdradzają, ale jest tam faktycznie sporo takich zmian, które jeśli będą takie same jak te zmiany, które mieliśmy w pierwszym odcinku, no to ja będę bardzo zadowolony, bo to są zmiany, które nie niszczą sensu oryginału, tylko jeszcze go rozbudowują, go wręcz polepszają, pielęgnują, więc tak trzymać, niech się inni uczą, jak się robi dobre rzeczy, jak się robi dobre adaptacje, jak się robi dobre seriale, bo to jest po prostu, abstrahując od tego, że jest to wybitnie dobra adaptacja gry, to jest to po prostu dobre kino, wykonane z największą pieczołowitością, z dobrymi efektami specjalnymi, ze świetną grą aktorską i z postaciami, które chce się śledzić. Ja troszeczkę nawet zazdroszczę ludziom, którzy nie grali w grę. Jak chcecie sobie porównać, jak wyglądało to w grze, w remake'u, w najlepszej wersji tej gry na PlayStation 5, to zapraszam was na mój kanał. Znajdziecie na nim let's play z remake'a. Doszedłem w nim mniej więcej do połowy gry. Myślę, że serial dojdzie do tego etapu mniej więcej w szóstym, piątym odcinku, więc macie taką opcję, że po każdym odcinku możecie sobie obejrzeć, jak to wyglądało w grze, a jak już serial dogoni, powiedzmy, moment w grze, w którym obecnie jestem, to być może będziemy sobie w nią grali dalej razem na żywo. Taki jest mój plan. Także słuchajcie, dzisiaj o 22 live. Dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.